Siema widzowie, w tamtym odcinku wam powiedziałem, co czajnik odwala widzom, że oszukuje internet. A teraz w tym odcinku będziemy pokazywać wam mój mamy kremy. Kremy, mojej mamy kremy. Jakie ona ma zajebiste kremy. Poczekajcie tu chwilę.
Ale zostaw to. Zostaw! A, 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 a. Kurwa.
Więc pierwszy krem to mamy taki. Ładnie pachnie. Ej, butterfly. Co? Widzowie, zobaczcie. No zobaczcie. O. Bo nie, bo tu się zaraz to jest. Dobra, drugi krem to jest taki ciemniany. Ble. Ble. A to? Dobra, idziemy po kolejny, bo mamy teraz brylantowy. Jeśli zostawię, to zostawcie suba. Patrzcie, brylant. Ładnie pachnie. No i w kolejnym odcinku to pokażę kolejne kremy, dlatego że czasu nam mało jest, bo dzisiaj trzeba zrobić wszystkie filmiki do 77 filmików do godziny 13:13, więc widzimy się w kolejnym odcinku.